Karta na dziś, trzydziestego pierwszego marca, Paź Kielichów. Mm, ta karta bardzo łączy się dzisiaj z energią siódemki, która jest energią dzisiejszego dnia, bo Paź Kielichów zaprasza nas dzisiaj do takiej głębokiej introspekcji, do połączenia się ze sobą, ze swoją intuicją, ze swoimi emocjami, do takiego przyjrzenia się też swoim pragnieniom, swoim marzeniom, temu, co, co dla nas ważne, ale też, co ja bardzo czuję w tej karcie, to takie połączenie się z tymi wszystkimi swoimi częściami, które na co dzień uciszamy, które na co dzień głosu nie mają. Z różnych powodów. Czasem dlatego, że ten ich głos jest dla nas trudny, przypomina nam o czymś trudnym, albo no, stosuje na nas niezbyt fajne techniki, ale dzisiaj jest ten dzień, żeby usłyszeć wszystkie swoje głosy. Nie po to, żeby ich y, słuchać w tym sensie, że robić, co ci mówią, tylko żeby je usłyszeć. O czym one ci mówią? Co takiego ważnego chcą ci powiedzieć, przekazać? Co takiego jest w nich, że tak bardzo się domagają twojej uwagi i robią czasami naprawdę, naprawdę grube rzeczy, żeby na siebie twoją uwagę zwrócić. Więc dzisiaj po prostu zapraszam Cię do tego i ta karta Cię też zaprasza, żebyś spotkała się z tymi swoimi częściami, które na co dzień gdzieś tam może yy, uciszasz, odpychasz, zamykasz, no bo nie są dla Ciebie zbyt wygodne albo działają też na Twoją szkodę, bo też tak może być. Ale nawet jeżeli to robią, to one mają jakąś intencję. I dzisiaj jest ten dzień, żeby w takim duchu miłości, empatii, życzliwości, wyrozumiałości, wsparcia posłuchać, czemu ci one robią takie świństwa. Co takiego, jakie mają dobre chęci te twoje części wszystkie. Daj znać, jak, jak, jak z tobą zarezonowała ta karta, ale też ta moja interpretacja, którą ci dałam. A na dziś to wszystko. Pa, pa. Oczywiście, jeśli chcesz więcej, to zapraszam po